Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domowy kisiel truskawkowy. Potrzebować będziemy dwie szklanki. Ja tutaj mam musu truskawkowego. Ja miałam zamrożony mus truskawkowy. I mam tutaj dwie szklanki. W garku mam jedną szklankę wody. Szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. I to zagotuję. Dodam pół szklanki cukru i tutaj mam dwie łyżki mąki ziemniaczanej i pół szklanki wody. Mąkę rozprowadzam w wodzie i dodam do gotujących się truskawek. I będziemy mieli kisiel. Ja kisiel podaję z bitą śmietaną. Śmietanę ubiłam z cukrem waniliowym i daję kleks bitej śmietany. Tak, truskawki się zagotują i doleję rozmieszany. Tak. I będziemy mieli domowy kisiel truskawkowy. Gotujemy do zgęstnienia. Tak, kisiel już mamy ugotowany. Przekładam. Możemy ostudzić, no jak lubimy, możemy podać ciepły. Przekładam do pucharków i dodaję kleks śmietany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Domowy kisiel truskawkowy.